Czy naprawdę wierzysz w to, że jakaś książka mogłaby zmienić Twoje życie? Nie wiem jak Ty, ale ja przynajmniej kilka razy w tygodniu trafiam na jakieś artykuły albo na jakieś filmy na YouTubie, które są właśnie pod takim szumnym tytułem książki, które zmieniły lub zmieniają życie. I tak się zastanawiałem, czy to nie jest trochę tytuł na wyrost, że książka może zmienić nasze życie. Jednak jeżeli zacząłem się tak mocniej nad tym zastanawiać i prześledziłem trochę swoją historię, to zdałem sobie sprawę, że w moim życiu również mam jedną taką książkę, która sporo w tym moim życiu namieszała. Jest to książka, od której zaczęła się moja przygoda z psychologią. I właśnie o takiej książce i do czego takie książki mogą prowadzić, chciałbym Ci opowiedzieć w dzisiejszym wideo. To będzie trochę osobista historia, ale chciałbym się nią z Tobą podzielić, ponieważ może Cię ona zainspirować do pewnych zmian, które możesz również wprowadzać w swoje życie. Ze sporym wstydem muszę przyznać, że do osiemnastego roku życia zbyt wiele nie czytałem. I naprawdę, jeżeli zacząłem się nad tym mocniej zastanawiać, jaką książkę do osiemnastego roku życia przeczytałem od A do Z, to zbyt wielu tych przykładów tutaj nie mam. Nawet lektury szkolne, jeżeli bym w to wszystko uwzględnił, no to też tych przykładów nie mogę znaleźć, a jak już się uparłem, żeby znaleźć taką książkę, którą przeczytałem od A do Z, to była to książka Król Edyp, taka cieniutka, wydrukowana jeszcze na kserówkach, więc można powiedzieć, że do osiemnastego roku życia praktycznie wcale nie czytałem. Jednak w osiemnastym roku życia tak mniej więcej zacząłem sobie uświadamiać, że trochę nie radzę sobie w relacjach takich osobistych z kobietami, że nie do końca dziewczyny rozumiem, jak one myślą, czego one chcą, i zacząłem poszukiwać jakichś informacji na ten temat. No wiadomo, dla takiego osiemnastoletniego chłopaka trudno jest się przyznać, że w jakiś sposób w tych relacjach sobie nie radzi, więc robiłem to na własny rachunek, miałem już komputer, internet, zacząłem szukać tych informacji. I jakimś zrządzeniem losu trafiłem na książkę Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka słynnego psychologa Roberta Cialdiniego, słynnego badacza właśnie takich mechanizmów związanych z wywieraniem wpływu. No i mnie ta książka pochłonęła. Ja czytałem ją wtedy w wersji na P D F-ie bardzo słabej jakości, na dużym kineskopowym monitorze, ale po prostu ciężko mi było oderwać się od tej książki. To nie było dla mnie łatwe, bo byłem osobą zupełnie nieczytającą książek, więc jak tu taki długi fragment można przetworzyć w momencie, kiedy nie masz doświadczenia, ale jednak pochłonęła mnie ta książka na tyle, że chciałem ją sczytywać z monitora. Wiem, pamiętam wtedy jeszcze, jak miałem czerwone oczy, ale jednak nie mogłem się od tej książki oderwać, bo ta książka zaczęła, zaczęła mi uświadamiać, że tak mało wiem o świecie, o relacjach, o ludziach, o tym, jak my myślimy. I z jednej strony książka ta pokazała mi, jak bardzo jesteśmy podobni do siebie w kontekście tego, że ulegamy różnym mechanizmom psychologicznym, ale z drugiej strony jak wiele różnic jest między nami, jak my wszyscy w inny sposób myślimy, a jednocześnie działają na nas pewne mechanizmy, które są uniwersalne. I te mechanizmy związane z manipulacjami różnymi Zacząłem dostrzegać na każdym kroku. Zacząłem je widzieć w reklamach, nawet zacząłem je widzieć w momencie, kiedy ktoś na ulicy chciał mi sprzedać perfumy, albo jakiś facet chciał sprzedać wycieraczki nam do samochodu na parkingu przy jakimś supermarkecie. Więc zacząłem dostrzegać te manipulacje i to, w jak łatwy sposób ludzie tym manipulacjom ulegają. Ja również zdawałem sobie sprawę, że do wielu rzeczy inni właśnie sprzedawcy, specjaliści w tych manipulacjach mogą mnie przekonać i bardzo trudno mi się przed tym bronić. I tutaj na tej podstawie zaczęła się moja fascynacja psychologią. Zacząłem chłonąć więcej wiedzy, no bo chciałem zrozumieć, dlaczego tak jest, że te mechanizmy działają, co siedzi w naszej psychice, że zachowujemy się w taki sposób, jak mimo tych wszystkich różnic, które między sobą mamy, możemy tutaj wpłynąć na, na siebie właśnie takimi podstawowymi, uniwersalnymi mechanizmami, manipulacjami. Dlaczego tak wszyscy właśnie w, ulegamy tym różnym manipulacjom? Moja fascynacja psychologią była raczej hobby, niczym więcej. Zacząłem wtedy studia, później właśnie już po maturze, zacząłem studia niezwiązane z psychologią, jednak na pierwszym roku studiów zazwyczaj jest taki przedmiot związany z podstawami psychologii. Ja miałem ogromne szczęście, bo trafiłem na wyjątkową panią psycholog. Oczywiście trochę zwariowaną, jak to każdy dobry psycholog, trochę osoba zwariowana, szalona, ale z ogromną pasją do psychologii oraz z tym, że tą pasją potrafiła się dzielić. Potrafiła nas wciągać w te opowieści na temat psychologii, ludzi, myślenia, motywacji, tego, w jaki sposób my się zachowujemy, działamy i jak nasza psychika oddziałuje na całe nasze życie i na podejmowane przez nas decyzje. Więc jeszcze bardziej ta fascynacja psychologią została tutaj na tym pierwszym roku studiów niezwiązanych z psychologią jako przedmiot fakultatywny, tylko była to, był to przedmiot prowadzony, ale jednak ta wykładowczyni zainspirowała mnie do tego, żeby jeszcze mocniej tutaj poszukiwać tej wiedzy, bo ja już od momentu trafienia na książkę Cialdiniego zacząłem więcej czytać o psychologii, ale tutaj był kolej, było kolejne zetknięcie trochę na innym poziomie, że poznałem osobę, która przekazuje te wszystkie wie- tą, tą wiedzę, którą czytam z książek, która opowiada, jak tą wiedzę wykorzystuje na co dzień w swojej pracy. I te zajęcia trwały chyba pół roku, czyli te, taki jeden semestr. I potem jeszcze minęło półtora roku, zanim zdecydowałem się, że chcę podjąć kolejne studia, że chcę zacząć studiować psychologię. I to był taki czas, że studia psychologiczne zacząłem, żeby studiować je z pasji, że to jest tylko coś, co będę wykorzystywał jako narzędzie, żeby zrozumieć lepiej klientów, żeby zrozumieć lepiej pracowników, bo chciałem skupić się na pracy zawodowej, rozwoju ścieżki zawodowej w tym kierunku pierwszym, który studiowałem. Więc psychologia była tylko przy okazji. A więc nie miałem tu takiej presji związanej z tym, żeby tej psychologii się uczyć w taki sposób, że ja będę wykonywał tam jakiś zawód, ale że to jest pasja, więc z pasji, z ciekawości do tego podchodziłem i to zupełnie zmieniło moje myślenie. To studiowanie psychologii praktycznie tak wiele namieszało w mojej głowie, że już od początku zacząłem w inny sposób podchodzić do nauki. Zmieniłem swój styl nauczania, w sensie uczenia się, dużo łatwiej przysw- przychodziło mi przyswajanie wiedzy, co bardzo szybko zmieniło również sposób, w jaki się uczyłem na tych pierwszych studiach. Z takiego studenta mało aktywnego, takiego, który nie zadawał pytania, pytań, który nie wypowiadał się zbyt wiele na forum, w pewnym momencie, w, mom- w takim, w którym studiowałem na psychologii, tam bardzo dużo się udzielałem, bo takie było moje postanowienie, że jak idę na drugie studia, to tam po prostu zrobię wszystko inaczej niż na tych pierwszych, otworzę się, będę więcej mówił, ale to zmieniło też mój sposób działania na tych pierwszych studiach. Czyli w momencie, kiedy przyzwyczaiłem się do tego, że jestem studentem aktywnym na psychologii, trudno mi było być znowu tym studentem takim szarym, schowanym na tym pierwszym kierunku, więc zacząłem również być tu aktywny. I wtedy nawet moi znajomi, koledzy z tego pierwszego roku studiów zobaczyli ogromną zmianę, że coś tutaj raptownie się zmieniło. A wszystko się zmieniło dlatego, że pochłaniałem wiedzę z psychologii, która była moją pasją, ale nie było tutaj nic takiego, takiej dużej presji w tym pochłanianiu wiedzy. To była po prostu czysta ciekawość, takie rozwijanie swojego hobby, a przy okazji, że byłem jeszcze na studiach, no to dodatkowo miałem taki, taką możliwość, że będę mógł z tej psychologii zrobić magistra. Jednak skupiałem się tutaj w kwestii zawodowej na tym kierunku pierwszym, a psychologia nadal była tylko narzędziem. I co do wszystkiego ma wspólnego z książkami, które mogą zmienić nasze życie? A więc trochę więcej niż po trzech latach od momentu, kiedy trafiłem na książkę Roberta Cialdiniego Wywieranie wpływu na ludzi, teoria i praktyka, zmieniło się bardzo dużo w moim życiu. Zacząłem tutaj już po tej książce Cialdiniego sporo czytać na temat psychologii i przez te ponad trzy lata przygotowywałem się do tego, żeby iść na studia psychologiczne, choć absolutnie o tym nie wiedziałem. Zupełnie nie miałem takiego pomysłu w momencie, kiedy czytałem Cialdiniego, no nie do tego mnie to wszystko miało sprowadzić. Swoją drogą czytanie jako taki nawyk w momencie, kiedy tego Cialdiniego przeczytałem, <laughs> nadal nie było dla mnie łatwe, no bo przez osiemnaście lat praktycznie nic nie czytałem, a więc takie szybkie przejście do tego, żeby czytać regularnie, no to była trochę mordęga, jednak już ten nawyk łatwiej mi było z każdą książką w sobie wyrabiać, bo po prostu wiedziałem, że jak mam coś do, do robienia, to mogę sięgnąć po albo filmy, seriale, telewizor, albo po książkę i ta książka w tym momencie była czymś zupełnie innym, czymś nowym, więc to mnie fascynowało i dlatego łatwiej mi było czytać, więc takie wyrabienie, wyrobienie sobie nawyku czytania nie jest proste, ja o tym doskonale wiem, bo przeżyłem to na własnej skórze, jednak zachęcam do tego, no bo to czytanie może na nas wpłynąć tak w ten sposób, jaki tutaj opowiadam. A więc przez te trzy lata od momentu, kiedy czytałem Cialdiniego, bardzo dużo tej wiedzy nazbierałem i szykowałem się trochę do tej decyzji którą było podjęcie studiów psychologicznych. I możliwe, że nigdy na te studia bym nie trafił psychologiczne, jeżeli nie rozbudziłbym przez te kilka lat właśnie tej pasji do psychologii, tej pasji do poszukiwania odpowiedzi na pytanie, dlaczego z jednej strony ludzie są tak różni, a z drugiej strony dlaczego ulegamy tym wszystkim podobnym mechanizmom, w podobny sposób możemy jakoś tutaj sterować naszym myśleniem, zachowaniem, motywacją, możemy skłaniać nas do pewnych rzeczy. Dlaczego tak jest, że dużo różnic, a jednak pewne podobieństwa, którymi tutaj się charakteryzujemy, mogą sprawić, że w podobny sposób ludzie mogą się zmieniać. I dlaczego uważam, że ta książka mogła zmienić moje życie? I czy w ogóle wierzę w to, że taka jedna książka może coś tak naprawdę namieszać w naszym życiu, że ono się zmieni? Przede wszystkim ta książka Cialdiniego, Wywieranie wpływu na ludzi, uświadomiła mnie w tym przekonaniu, że tak mało wiem o świecie, o relacjach z ludźmi, o tym, jak ten świat wygląda właśnie od strony takiej psychologicznej, jak wiele rzeczy może na nas wpływać. To spowodowało, że rozbudziła się we mnie ciekawość, żeby poszukiwać odpowiedzi na te pytania, które się pojawiają w mojej głowie, które wynikają głównie z tej ciekawości. A więc trochę ta książka rozbudziła mój apetyt. I mimo tego, że na początku studiowałem psychologię głównie z pasji, nie wiązałem zupełnie swojego życia przyszłego zawodowego z psychologią, krok po kroku zacząłem się przekonywać, że w sumie to ta psychologia, z którą już tak mocno jestem związany, jeżeli chodzi o emocje, o, o to, że tak dużo czasu poświęcam tej psychologii, że w końcu zacząłem sobie zdawać sprawę, że możliwe, że to będzie jakiś sposób na moje życie, że z psychologią również mogę wiązać nie tylko swoje hobby, pasję, zainteresowanie, tą ciekawość, ale również może być to jakiś sposób na życie zawodowe, na rozwój zawodowy. I można powiedzieć, że w czasie studiów psychologii bardzo dużo poukładałem sobie w swojej głowie. Wyznaczyłem też pewien swój kierunek, w którym chcę dążyć w życiu. I od tego momentu miałem już chyba z tysiąc pomysłów, które stale się zmieniały, tego, jak chcę budować swoją ścieżkę kariery zawodowej. I te pomysły były zgodne z tym kierunkiem. I pomysły jako pomysły konkretne na to, co robię, się zmieniają, ale jednak kierunek pozostaje cały czas ten sam, wyznaczony, który tutaj gdzieś na końcu studiów psychologicznych się pojawił. Ten kierunek, który złapałem i tylko dostosowuję pomysły do danej sytuacji, która tutaj, która jest i też na rynku. I dzięki temu mogę podążać w jakimś konkretnym kierunku, ale ja ten kierunek odkryłem, znalazłem i to nie było tak, że ten kierunek wziął się z powietrza. On się wziął z tych wszystkich doświadczeń, które miałem wcześniej. No i oczywiście jedna najważniejsza w sumie rzecz, o której tutaj powinienem powiedzieć w kontekście studiów psychologicznych. Tam znalazłem i poznałem swoją żonę, która również jest psychologiem, która wywarła największe, największy wpływ na moje życie, największą zmianę, która była w momencie, kiedy zaczęliśmy się spotykać, kiedy zaczęliśmy być razem i kiedy stworzyliśmy szczęśliwy związek i teraz małżeństwo. Więc to była taka kwintesencja tego, co wyniosłem jeszcze dodatkowo ze studiów, ale bez tych przygotowań, które miałem w momencie Od tego momentu, kiedy zacząłem czytać Cialdiniego, do momentu, kiedy poukładałem sobie w głowie tak wszystko, żeby zbudować ten szczęśliwy związek, to myślę, że to by się nie zadziało w momencie, kiedy właśnie nie systematycznie bym nie pracował nad tym, żeby poukładać sobie pewne rzeczy w głowie, bo ta zmiana nie miałaby tutaj fundamentów do tego, żeby się odbyć, no i pewnie po prostu to wszystko by się gdzieś rozmyło, więc to jest taka ostatnia rzecz, która tutaj mi przychodzi do głowy, która była trochę zwieńczeniem tych studiów psychologicznych, która była tym najbardziej przełomowym punktem w moim życiu, który dokonał we mnie największych zmian. I teraz pojawia się pytanie, czy to wszystko, o czym Wam tutaj opowiadałem, zdarzyłoby się, jeżeli nie trafiłbym na książkę Roberta Cialdiniego Wywieranie wpływu na ludzi? Możliwe, że tak. Możliwe, że to wszystko by się zdarzyło, nawet jeżeli bym nie trafił na tą książkę. Bo głupotą byłoby zakładać, że to ta jedna książka absolutnie zmieniła wszystko w moim życiu, że to bez tej jednej książki cała ta układanka dalej by się rozsypała i nie miała sensu. Chodzi jedynie o to, że przeczytanie tej książki było pierwszą decyzją, którą podjąłem i ta decyzja poniosła za sobą, pociągnęła za sobą szereg innych decyzji, które pojawiły się w moim życiu, które zaczęły dokonywać też zmian w moim życiu. I to właśnie podjęcie decyzji może coś zmienić w naszym życiu, bo tylko kiedy podejmujemy decyzję, możemy ruszyć do przodu. I obecnie ludzie, jak pytają mnie, jak ruszyć z miejsca, jak ruszyć w momencie, kiedy czułem, że gdzieś utknąłem, to co ja takim osobom mówię? Przede wszystkim mówię im, że nie bójcie podjąć się decyzji. Nawet jeżeli ta decyzja będzie zła, to lepiej podjąć złą decyzję i później z tej decyzji jakoś wyjść, niż ciągle budzić się z takim poczuciem, że utknąłem w miejscu, nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, jak mam wyjść z tej sytuacji. Bo naprawdę bardzo trudne jest życie, jeżeli masz takie poczucie, że utknęłaś w martwym punkcie. Dlatego lepiej jest podjąć jakąkolwiek decyzję, która pociągnie za sobą kolejne decyzje i wtedy coś w twoim życiu się zmieni. Bo każda podjęta decyzja, coś, czego się już trzymasz, jest szansą na to, że coś w twoim życiu pojawi się takiego, że będziesz miała okazję podejmować inne decyzje, które już jakoś tym twoim życiem pokierują. I dla mnie bardzo ważne jest w kontekście zmiany życia to, żeby podjąć jakąś decyzję, która jest zupełnie inna niż te decyzje, które do tej pory podejmowałaś. To tak jak było u mnie z sięgnięciem po książki w momencie, kiedy ja przez osiemnaście lat nie czytałem książek. Tak samo, jeżeli ludzie ciągle postępują w ten sam sposób i oczekują innych rezultatów, no to zachowują się trochę w nieracjonalny sposób. Jeżeli nie zrobisz czegoś inaczej niż zwykle, no to nie spodziewaj się, że osiągniesz jakieś inne rezultaty. Dlatego tak ważne w kontekście podejmowania decyzji nie jest to, żeby to były najlepsze z możliwych decyzji, jakie możesz podjąć, tylko chodzi o to, żeby podjąć jakąś decyzję, która cię sprowadzi trochę na nowe pola, otworzy przed tobą nowe możliwości, poszerzy twoje horyzonty, bo tylko wtedy Będziesz mógł skorzystać z tych decyzji i pójść o krok dalej, ruszyć z tego miejsca. Bo czasami trzeba po prostu zrobić coś inaczej, coś nowego, coś, co nam uświadomi, że tak mało wiemy o świecie, o sobie, że na tej niewiedzy zaczniemy tutaj, zacznie pojawiać się ciekawość, która poprowadzi nas w różne kierunki, które pozwolą nam właśnie odkryć i chociaż troszkę tą niewiedzę rozjaśnić nam, trochę więcej tej wiedzy zacznie się pojawiać, a ta wiedza zacznie nam tutaj układać się w głowie i w ten sposób możemy dokonać jakiejś zmiany w życiu. A więc czy wierzę w to, że jakaś książka może zmienić Twoje życie? Myślę, że wierzę w to. Tylko jest jeden pewien warunek. Książka może zmienić Twoje życie pod warunkiem, że traktujesz ją jako okazję do podjęcia jakichś nowych decyzji. Książka nie może być dla Ciebie jakąś prawdą objawioną, jakąś receptą od A do Z na sukces, na szczęście, na zdrowie. Ona ma być jedynie okazją do tego, żeby poszerzyć Twoje horyzonty i pozwoli Ci i pomoże Ci podjąć jakąś nową decyzję i tak skłoni Cię do tego, żebyś poszła w inną stronę niż do tej pory idziesz, że otworzy Cię na nowe możliwości. Bo pamiętaj, że sama książka niczego nie zmieni. To Ty możesz zmienić swoje życie, a swoje życie możesz zmienić tylko na bazie decyzji, które podejmujesz. Nie zmienisz tego życia, jeżeli tylko procesujesz wszystko w swojej głowie. Jeżeli wszystko tam jest zamknięte i ciągle zastanawiasz się, jak podjąć tą jedną właściwą decyzję, to tak naprawdę nie zmienia się w Twoim życiu nic. W momencie, kiedy zaczynasz podejmować jakieś decyzje, to one prowadzą Cię do kolejnych decyzji i to one dopiero z biegiem czasu możesz przeanalizować tą swoją drogę. To tak jak ja, analizując swoją drogę, swoją przygodę z psychologii, doszedłem do miejsca, w którym znalazłem właśnie tą książkę Cialdiniego, od której wszystko się zaczęło, moja pasja. Bez tej książki może byłoby mi trudno zbudować to wszystko, co miałem w życiu, ale to było coś, co w danym momencie mogłoby się wydawać dla mnie irracjonalne, że zaczynam czytać książkę na komputerze z obszaru psychologii, która zupełnie była dla mnie czymś obcym i do tego jeszcze jest to książka, więc coś, czego wcześniej przez wiele lat nie czytałem, i to ma niby jakoś na mnie wpłynąć. W tamtym momencie, jeżeli powiedziałabyś mi, że wiesz, dokąd mnie ta książka zaprowadzi, z całą pewnością uznałbym, że jesteś osobą szaloną i że zupełnie nie masz pojęcia o życiu. Dlatego moim zdaniem książka sama w sobie nie zmieni twojego życia, ale każda książka, którą wykorzystasz jako okazję do tego, żeby zrobić coś inaczej, żeby spróbować czegoś innego, żeby podjąć inną decyzję niż zazwyczaj, to jest okazja na to, żeby zmienić swoje życie. Tylko pamiętaj, nie zrzucaj tej odpowiedzialności za zmianę swojego życia na jakąś konkretną książkę.
Ta konkretna książka nigdy nie będzie taką receptą od A do Z, która będzie dla Ciebie pomocna. Nie zrzucaj więc odpowiedzialności na tą książkę, ale raczej weź odpowiedzialność na siebie, że to Ty sięgasz po daną książkę, że to Ty wybierasz z niej aspekty, których chcesz spróbować w praktyce i że to Ty chcesz dokonać tej zmiany w swoim życiu. No i tutaj nie pozostaje mi nic innego, jak zachęcenie Was wszystkich do tego, żebyście dokonali co jakiś czas jakiegoś wyboru, który jest zupełnie dla Was inny niż wybór, którego dokonujecie na co dzień. Bo to zawsze prowadzi nas w nowe miejsca, poszerza nasze horyzonty i sprawia, że po prostu wyrywamy się czasami z miejsca, które bywa dla nas martwym punktem. Dlatego do tych decyzji, nie zawsze najlepszych, jakie możecie podjąć, ale jakichkolwiek decyzji, które już napędzą Was tutaj w tej drodze do jakiejś nowości, do tego Was zachęcam i chciałbym dodać Wam odwagi, bo nigdy, mieląc tylko myśli w naszej głowie, nie podejmiemy decyzji, która będzie właściwa raz na zawsze. Te decyzje zbiegają się ze sobą i jedna decyzja prowadzi Was do kolejnych. Tak jak w moim przypadku. Ta książka poprowadziła mnie przez ten szereg innych decyzji, które doprowadziły mnie na studia psychologiczne i dzięki temu mogę tutaj do Was mówić, opowiadać Wam o psychologii, dzielić się z Wami tą pasją, bo ja również tą pasją zostałem do psychologii zarażony, dlatego również Was chciałbym zachęcić do tego, żebyście psychologię wykorzystywali w praktyce, w swoim życiu i sprawiali, że dzięki psychologii te, to Wasze życie będzie lepsze, bardziej szczęśliwe, Wasze relacje będą lepsze, bo w tym właśnie ma nam służyć psychologia. Nie każdy z nas musi być psychologiem, ale każdy z nas może wykorzystywać psychologię jako narzędzia do tego, żeby uczynić nasze życie lepszym, ciekawszym, no i po prostu bardziej wartościowym życiem, z którego my wszyscy będziemy dumni.